Macie magazyn może, bo chciałem to pokazać. Projekty z jakimiś ekspertami. Na siłowni jeszcze nie zacząłem robić nóg <laughs> po trzech latach ćwiczenia. No to to może skipniemy, co? Cześć, mam na imię Wiktor, jestem visual designerem w Centrum Rozwiązań Kreatywnych w ICAN Institute i opowiem wam trochę o swojej pracy. Pracę w ICAN zacząłem jeszcze w szkole średniej, jako czysto praca sezonowa i tak utrzymywało się to przez parę lat, aż w końcu osiadłem e, jako designer w Centrum właśnie Rozwiązań Kreatywnych i tutaj rozpocząłem swoją karierę. Pracę w ICAN lubię głównie ze względu na ludzi i atmosferę, jaka panuje. Jest takie poczucie, że mm, wszyscy jesteśmy drużyną i gramy do wspólnej bramki. Najbardziej wyjątkowe w pracy w ICAN jest to, że pracujemy z wiedzą, z której korzystają najwięksi liderzy polskiego biznesu, czy przy obróbce graficznej, copywriterskiej, czy po prostu braniu udziału w konferencjach. Część tej wiedzy zostaje z nami. W pracy w ICAN najbardziej sprawdzą się osoby ambitne, nastawione na rozwój i przede wszystkim chcące nauczyć się uczyć sprawnie, bo tego z pewnością nauczycie się pracując tutaj. Pracę w ICAN polecam dlatego, że przy realizacji projektów mamy do czynienia z największymi światowymi ekspertami oraz najlepszymi firmami polskiego rynku.